Aha. To jest Ankh Crew, a ty sprawdź moje Ankh Crew. B. Nie patrzę na ilość twoich rąk, jeśli chcesz, zabierz, no zabierz mnie stąd. Ej, ty zamykasz krąg, przez co popełniasz błąd. King Kong, a na paczce wielbłąd. Ej, to zatacza krąg, ej, to zatacza krąg, ej. Nie miej przykrej rozkminy, ale to my dzisiaj tańczymy. To ty zatrzymałeś się metr od tej miny, ale to my dzisiaj zatańczymy. Się nie podzielimy, bo się pomnożymy. Co się ślinisz? Ehe, zaraz to się rozkmini, ale na razie patrz, jak się zalicza tu finish. Ej. Beka, beka, beką, z twojego wiadra zawija mleko. Siedzę sam ze sobą, póki się nie zrobi ciemno. Pytają się mnie, czemu taki zabity. Ja odpowiadam, no co ty nie, po prostu jestem cichy. Po prostu jestem cichy. Hej, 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 drugi level. W głowie mam żyzną glebę. Jeśli tego nie czujesz, no to chuj w ciebie. To oznacza, że to nie dotyka ciebie. Bo to ja żyję sam w swoim świecie, na swojej planecie, w swojej galaktyce śmiecie. A wy nigdy tego nie zrozumiecie. Nigdy tego nie zrozumiecie. E? Nigdy tego nie zrozumiecie.